Ej, mały. Kuleczka. Do tych, co mówili, że reaguje na swoje imię. Kuleczka. Kuleczka. Tutaj jestem. Tutaj jestem. Dobra. Gotowe. Idzie do nas jeszcze. Jeszcze do nas idzie? No, lataj sobie, lataj, ja jadę. Ostrożny bądź, uważaj na siebie. Maluszku. O, właśnie. Tego brakowało dzisiaj w filmikach. Do widzenia. Zostawiamy go.